Siemano ludziska, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA 16 Ultimate Team, tym razem świątecznie. No i zobaczymy, co trafi nam się w te święta. Nagrywam to w dzień 24 grudnia, więc Wigilię, także z tego miejsca już teraz składam wam najserdeczniejsze życzenia zdrowych, przede wszystkim zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt. No i pamiętajcie, w te święta nie siedźcie przed komputerem, tak jak ja, tylko spędźcie ten czas z rodziną. Ja tylko nagrywam materiał i zaraz uciekam do świątecznych przygotowań, także bawcie się dobrze w te święta, spędźcie je miło, no i trafcie kogoś dobrego w paczkach, no i ja mam nadzieję, że również ktoś taki mi się trafi. Dwie mega paczki od EA, które dostaliśmy, no właściwie nie wiem czy wszyscy, ale ci, którzy pewnie się zalogują tego dnia na serwerach, takowy prezent otrzymają. 18 rzadkich kart, 26 zł i 30 w sumie jest ich. No, robi wrażenie, ale czy wrażenie zrobią zawodnicy w paczkach? Miejmy nadzieję, że tak. No to co, przechodzę do pierwszej z nich. Turururum. EA, bądź łaskawa, w ten dzień już nie będę na ciebie narzekał, a jednak będę, bo mamy Begowicza. Nie jest to najlepszy zawodnik, jakiego mógłbym trafić, nie jest to wymarzony zawodnik, jakiego chciałbym trafić. No ale mamy kontrakty, nie będę musiał ich kupować, mamy kondycję, zmianę pozycji i fajny herb. Gdybym tylko lubił zebry. Okej, nie wiem, co ja tutaj kliknąłem, ale dobra. Wszystkie karty wysyłamy do klubu, potem zajmę się ich dystrybucją, a teraz ostatnia paczka. Ja zamykam oczy, ja tego nie chcę widzieć, bo nie wiem, co tam jest, ale zaraz się pewnie dowiem. Coleman najlepszym zawodnikiem. No tak, skoro jej daje darmowe paczki, to tutaj nic mega dobrego raczej nie trafię. No ale jak za darmo, to po co narzekać? To tyle, jeśli chodzi o ten pack opening. Krótki, treściwy. No i przede wszystkim chodziło mi tutaj o złożenie wam życzeń póki co świątecznych, na noworoczne jeszcze przyjdzie pora. No i niebawem ruszam z nową serią Draftopoli. Szczegóły odnośnie tej serii w poprzednim odcinku, także zajrzyjcie, zobaczcie. No i czekam również na wasze propozycje odnośnie tego, jakie kary, challenge miałyby mnie spotkać właśnie w Draftopoli. A tymczasem uciekam. No i co? Do następnego razu, a kolejny filmik prawdopodobnie dopiero po świętach, także trzymajcie się ciepło, no i do zobaczenia. Cześć!